Jest cisza, którą rozumie tylko niebo. Cisza matki, która klęczy samotnie w nocy przed pogrążoną w ciemnościach ikoną Matki Boskiej Częstochowskiej. Ona nie krzyczy, nie wymaga tego. To po prostu pozostaje. Drżąca świeca, zaciśnięta łza, zdrowaś Maryjo szeptana, jakby kurczowo trzymając się ostatniej nadziei. Świat na zewnątrz ryczy, a dzieci, niegdyś ochrzczone obietnicami, teraz chodzą wśród cieni, które drwią z wiary. A jednak ta matka nie odchodzi od ołtarza. Twoje milczenie jest żywą modlitwą. Niewidoczna oferta, Ojciec Pio w swoich mistycznych nocach odkupieńczej agonii powiedział: matki są nowymi Weronikami. Ocierają zranione oblicze Chrystusa, gdy modlą się za swoje dzieci, które się go wypierają. Ta bolesna, cicha, ukryta misja jest misją tych, którzy kochają bardziej niż rozumieją. Wiele z tych kobiet, polskich dusz, mimo że mieszkają w dalekich krajach, widziało, jak ich dzieci porzucają spowiedź, opuszczają msze święte, zaprzeczają rzeczywistej obecności Jezusa w Eucharystii. Widzieli, jak ich wnuki dorastają, nie znając znaku krzyża. I czują wady, czują się winni, jakby przegrali wojnę, ale niebo ich widzi, niebo je kolekcjonuje. Świętego Faustyna w swoim dzienniczku pisała: Jezus mi powiedział, że dusza, która ufa w miłosierdzie Jego, nie będzie zawstydzona. Zoski Jezusa 46. Pan nie sądzi tak jak ludzie. On nie liczy tylko widzialnych owoców. On mierzy zapach ukrytej ofiary. Różaniec odmawiał się z bólem. Post wykonywany w ciszy. Imię Syna powtarzało się podczas wynoszenia hostii. Ileż z tych polskich matek zostało nauczonych ufności w moc konsekracji, a dziś zadają sobie pytanie, gdzie jest moja ofiara, Panie? Ojciec Pio odpowiada na tę udrękę wizją, którą miał pewnej nocy. Zobaczył kobietę klęczącą przed ikoną Maryi. Płakała nad swoimi utraconymi dziećmi. A obok niego anioł zbierał każdą łzę do złotego kielicha. Kielich ten został następnie zaniesiony do niebiańskiego ołtarza i tam stał się światłem przed Bogiem. Nic nie jest stracone z tego, co jest ofiarowane z miłością, powiedział. Nawet milczenie, gdy jest zjednoczone z niepokalanym sercem Maryi, staje się świetlistym mieczem przeciwko ciemnościom świata. Dawne matki przygotowywały swoje dzieci do pierwszej komunii. Dziś płaczą za dziećmi, które gardzą gospodarzem.
Ale ciche proroctwo Ojca Pio jest takie. Czas żniw będzie wypełniony łzami, nie łzy rozpaczy, ale wytrwałości. Nie chodzi o wygrywanie debat, chodzi o to, aby zapalać świece, gdy w domu zapada zmrok. Chodzi o ofiarowanie cierpienia w jedności z krzyżem. Maryja, zwana Matką Bożą Częstochowską, nosi na swojej pociemniałej twarzy nie tylko pamięć o historii Polski, ale także ból matek, które nie mają już słów. Jest ikoną tych, którzy modlą się nie będąc słyszanymi przez ludzi, ale wysłuchanymi przez Boga. Zranione oblicze dziewicy jest odbiciem duszy kobiety, która kochała i nie została zrozumiana, że przebaczyła i nie otrzymała podziękowania. Kto czekał i nadal czeka, ołtarz domowy, wykonany z ręcznie haftowanego ręcznika, starożytnego obrazu i zranionego serca, jest dziś prawdziwym polem bitwy wiary. Ojciec Pio powiedział, dusze, które ofiarowują się z miłości do dzieci i grzeszników, są niewidzialnymi podporami Kościoła. I mówił o tych kobietach, tych matek, o tych orędownikach, którzy nawet nie wiedząc o tym, piszą duchową historię narodu. Dziś, przed ikoną Czarnej Dziewicy, nadszedł czas, aby powiedzieć duszą: Matko, naucz mnie modlić się, gdy wszystko wydaje się stracone. Bo nie jest stracona. Obietnica miłosierdzia jest większa niż otchłań grzechu. Obecność Jezusa w Eucharystii pozostaje najwyższą nadzieją. A każda modlitwa zanoszona z bólem jest ziarnem, które wykiełkuje, być może poza zasięgiem wzroku, może po śmierci, ale zawsze pod spojrzeniem Boga. Modląca się kobieto, Matko Polka, duszo orędowniczka, twoja misja jeszcze się nie skończyła. Jesteś łącznikiem między niebem a tymi, którzy już nie wierzą. A dziś wieczorem, jak i w wiele innych nocy, Maryja was słucha. Nie potrzebuje wielu słów, wystarczy cisza. Wystarczy twoja stałość, ponieważ, jak powiedział ojciec Pio, samotna matka, która modli się z wiarą, może zbawić całe pokolenie. Teraz zachęcam cię, córko odkupieńczego cierpienia, abyś skomentowała to zdanie w swojej cichej modlitwie. Oj Pio, naucz mnie cierpieć w milczeniu z miłości. Nikt tak naprawdę nie znał ojca Pio, nie rozumiejąc wcześniej, że jego dusza zamieszkuje miejsca, po których ciało nigdy nie może stąpać. Nigdy nie był fizycznie na ziemiach polskich, ale Polska biła w jego sercu jak rana eucharystyczna. Był to naród naznaczony bólem, poświęceniem i wiernością, cechami, które bezpośrednio dotykały kapłańskiego ducha człowieka upodobnionego do ukrzyżowanego. Ojciec Pio nie musiał patrzeć oczami ciała, aby nosić w duchowych stygmatach jęki ludu.
Jego współbracia niejednokrotnie opowiadali, że wspominał o ziemi konsekrowanej, która cierpi na wschodzie i że w nocach agonii ofiarowywał swoje przebite ciało za dusze żyjące w przytłaczającym milczeniu, gdzie ścigano wiarę i profanowano ołtarze. Tą ziemią była Polska, a Maryja pod imieniem Matki Bożej Częstochowskiej była żywym znakiem tego tajemnego wstawiennictwa. Ikona Czarnej Dziewicy pociemniała od dymu świec i łez wieków, w mistyczny sposób dotarła do serca Ojca Pio jako żywy obraz Kościoła cierpiącego. Widział w niej nie tylko obraz, ale zwierciadło, zranioną, a jednak niezłomną matkę, milczącą królową, która nigdy nie opuszcza swoich dzieci, nawet gdy są zagubione w mrokach współczesności. Istnieje ukryte świadectwo opowiedziane przez zakonnika bliskiego ojcu Pio, że pewnego ranka święty z Pietrelciny został znaleziony pogrążony w żarliwej modlitwie we łzach. Zapytany o to, odpowiedziałby tylko: jestem z nią, z Matką Polski. Dziś wieczorem płakała nad swoimi kapłanami. I nie powiedział nic więcej, ale jego oczy były zapłakane przez cały dzień. Była to tajemnica wśród świętych, misja ukryta w ranach. Jego wstawiennictwo nie było udzielane w przemówieniach. Została ona złożona w ofierze cichej. Ojciec Pio rozumiał, że cierpienie zjednoczone z Chrystusem jest językiem, który aniołowie rozumieją lepiej niż ludzkie słowa. I tak stał się duchowym ojcem dusz polskich, nigdy nie podając im ręki. Wiedział, że w czasach prześladowań, kiedy Kościół milczał, niebo wołało o ukryte ofiary. Kobiety wiary, milczące matki, babcie modlące się na różańcach drżącymi rękami, święta Faustyna, wielka mistyczka Bożego Miłosierdzia, napisała słowa, które zdają się odpowiadać duchowi Ojca Pio. Jezus dał mi do zrozumienia, jak wielka jest moc duszy, która staje się ofiarą za dusze cudze. Zesz 482. Ten związek między nimi, ona w Polsce, on we Włoszech, tworzył mistyczny most nad zranioną Europą. Dwie dusze naznaczone przez Chrystusa, podtrzymujące kontynent na skraju przepaści. Ojciec Pio w swoich ekstazach postrzegał Europę Wschodnią jako duchowe pole bitwy. Tam różaniec ukazał się jako świetlisty miecz w rękach kobiet, którego nikt nie znał. Nie byli teologami, nie byli to widoczni misjonarze, byli ukryci, te, które zapalały świece o zmierzchu. Ci, którzy ofiarowali swoją samotność jako żywego gospodarza.
Ci, którzy pościli z miłości do swoich dzieci. I tam, w tej pozornej słabości, kryła się siła, która podtrzymywała wiarę ludu. Wiedział, że zwycięstwo Maryi będzie dyskretne. Nie trafiłoby to na pierwsze strony gazet. Byłoby to możliwe dzięki wierności kobiety, która nawet zmęczona nie śpi bez modlitwy różańcowej. Miało to nastąpić w spowiedzi ukrytego księdza, który ratował duszę pod ziemią. Miałoby to nastąpić w milczącym uwielbieniu kobiety, która podczas konsekracji ofiaruje imię swego wnuka. To na nich spoczywa królestwo, powiedział kiedyś ojciec Pio, patrząc na grupę pokornych kobiet. Oni są niewidzialnymi filarami Kościoła. Dziś jego misja pozostaje niezmienna. Nadal wstawia się za Polską, ale nie tylko dla narodu geograficznego, dla narodu duchowego dusz wiernych, które gdziekolwiek się znajdują, niosą w sobie ducha maryjnego i eucharystycznego narodu polskiego. Nadal ofiarowuje swoje rany, łzy i zjednoczenie z Chrystusem na rzecz matek, które się nie poddają nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się stracone. Jeśli ty, córko odkupieńczego bólu, czujesz, że twoja modlitwa nie ma już mocy, posłuchaj szmeru świętych. Padre Pio cię widzi i zjednocz się z tobą. Zna ból, gdy widzi dusze, które odwracają się od Kościoła. Rozumie znużenie modlitwą wstawienniczą. Ale wie też, podobnie jak Matka Częstochowy, że ostatnie milczenie może być potężniejsze niż pierwszy krzyk. Bo jest to cisza eucharystyczna zjednoczona z Golgotą, a teraz, przed niewidzialnym ołtarzem, który jest w twoim domu, zapraszam cię, wypowiedz sercem to symboliczne zdanie. Oj Pio, zachowaj Polskę w swoich ranach i zabierz ze sobą mojego syna do ołtarza. Ileż to razy matka klęka przed ikoną Matki Bożej i mówi: poświęcam moje dzieci Twojemu niepokalanemu sercu, Maryjo. I czyni to z wiarą, ze łzami, z nadzieją. Ale potem wstaje i niesie ten akt jako sentymentalną ulgę, nie rozumiejąc, że niebo oczekuje czegoś więcej. Ponieważ prawdziwe poświęcenie to nie tylko obietnica złożona słodkimi słowami, ale ofiara zapieczętowana krwią. Krew baranka, krew mszy świętej. Ojciec Pio był zasmucony, widząc, jak wiele pobożnych dusz modliło się, nie łącząc ich z ołtarzem. Powiedział z duchową mocą, msza jest nieskończona jak sam Bóg. A przecież żaden akt miłości nie ma większej mocy niż ten, który dokonuje się podczas celebracji eucharystycznej.
Jest jednak tragiczne zapomnienie, niewidzialny błąd. Wielu ofiarowuje swoje dzieci Matce Bożej, ale nie umieszcza ich duchowo w kielichu ofiary. Święty Faustyna usłyszała od Jezusa: w czasie mszy świętych proszę Cię, abyś ofiarował Ojcu ciało i krew moją na przebłaganie za grzechy świata. 26. To jest klucz. Oferta dołączyć. Foka. Ołtarz jest jedynym miejscem, gdzie czas styka się z wiecznością, gdzie imię wypowiedziane w ciszy serca może zostać zmącone przez krew baranka. Maryja przed Kalwarią ofiarowała swojego syna, a teraz przed każdą mszą święty oczekuje, że matki również ofiarują swoje dzieci. Nie jako potępienie, ale jako zaufanie. Nie jako wycofanie się, ale jako poddanie się. Ojciec Pio powiedział, że podczas konsekracji widział dusze uwalniane. Ale stało się tak, gdy ktoś gdzieś zaproponował imię z wiarą. Matka, która szepcze imię swojego syna podczas wyniesienia hostii, jest potężniejsza niż 1000 teologicznych dyskursów, powiedział. Na tym polega ukryta tajemnica. Zjednoczyć konsekrację maryjną z ofiarą eucharystyczną. I dlatego, córko cichego wstawiennictwa, nie wystarczy tylko poświęcić swoje wnuki przed obrazem Czarnej Dziewicy. To idzie dalej. Kiedy jesteś na mszy świętej, nawet w ciszy, w momencie wywyższenia powiedz swoim sercem: Panie, przyjmij imię mojego syna, uratuj go. To jest poświęcenie, które dotyka nieba. Niewidzialny błąd zostaje zniweczony, gdy matka zrozumie, że jej powołaniem jest bycie współodkupicielką z Maryją, nie tylko pobożną, ale i ofiarną. Nie tylko konsekrowany, ale kapłański w miłości. Teraz piszę w komentarzach jako publiczną modlitwę wiary. Jezus podczas każdej mszy świętej przyjmuje imiona moich dzieci do Twojego świętego kielicha. Nie słychać dźwięku trąb, nie ma nagłówków. Ale teraz dokonuje się mistyczna rewolucja w ciszy domów, w których wierna kobieta wciąż trzyma różaniec jak miecz. Świat tego nie widzi, ale całe niebo się kłania. Bo kiedy matka, nawet zmęczona, nawet samotna, z wiarą bierze do ręki różaniec, porusza niewidzialne kolumny w świecie duchowym. Matka Boża Częstochowska, matka zraniona i wierna, już wyzwoliła Polskę od wojsk i imperiów. Ale dziś jego walka nie toczy się przeciwko armatom. Jest przeciwny porzuceniu wiary, przeciwko chłodowi, który dostaje się do domów przez telewizję, przeciwko duchowi zamieszania, który kradnie dusze dzieci. A Maria nie przychodzi z hałasem.
Przyjeżdża z matkami, z dziadkami, z ukrytymi orędownikami, którzy odmawiają różaniec przed starożytnymi krucyfiksami, wśród ubrań do umycia i bólów do zniesienia. Ojciec Pio powiedział, jakby prorokując nasze dni, różaniec jest bronią na te czasy. Ale to, co widział w swoich mistycznych wizjach, było czymś więcej niż pobożną radą. Widział kobiety klęczące w ciemnościach, odmawiające zdrowaś Maryjo jako kamienie rzucone na piekło. Widział, jak łańcuchy grzechu są zrywane, gdy ktoś z wiarą modli się, nawet nie widząc żadnego rezultatu. Widział dzieci, które po latach powracały do wiary z powodu jednej dekady, którą modlił się z bólem. Nie lekceważcie ukrytego różańca, córki serca Maryi. Jest skuteczniejsza niż jakikolwiek protest, bardziej transformujące niż jakiekolwiek przemówienie. Diabeł boi się pomarszczonej ręki, która nieustannie się modli. A Maryja działa tam, gdzie nikt inny nie może dotrzeć. Weźcie dziś swój różaniec, a do każdego kąta oferuję nazwę. Syn, wnuk, młody człowiek, który się zgubił i on wierzy. Bo dobrze odmawiany różaniec jest jak kadzidło, które idzie prosto do tronu Bożego. Teraz piszę na świadectwo wiary. Moją bronią jest różaniec. Za Polskę, za moje dzieci, za Kościół. Jest ołtarz, którego świat nie widzi. Nie jest wykonany z kamienia ani otoczony złotymi świecami. Jest w sercu matki, która wchodzi do pustego kościoła, klęka przed Najświętszym Sakramentem i w milczeniu ofiarowuje swój ból. Tam, niepostrzeżenie nikogo, odbywa się niewidzialna msza i całe niebo pochyla się, by słuchać. Ojciec Pio powiedział, że często widział aniołów zbierających łzy od kobiet, którym oddawali cześć w milczeniu i niosących je do niebiańskiego ołtarza, gdzie Bóg przyjmował je jako czyste kadzidło. Te łzy, gdy są ofiarowane z miłością i ufnością, stają się ukrytą liturgią i dzięki nim dusze są zbawiane, nawet nie wiedząc o tym. Maryja, Dziewica Częstochowska, dobrze zna ten ołtarz. Ona sama adorowała swego syna w kryjówce w Nazarecie, w ciszy Kalwarii, w bolesnym wspomnieniu grobu. A dziś przechadza się wśród zimnych ławek kościołów, siedzi obok kobiet, które wciąż czekają, które wciąż wierzą, które nadal oddają cześć. Bo ciche uwielbienie jest pomostem między matką a zagubionym synem. Wiele matek mówi, nie wiem już co robić. Ale Maria odpowiada, Uwielbiam to. Kiedy wszystko wydaje się bezużyteczne, kiedy modlitwa staje się tylko jękiem, wtedy zaczyna się moc. Podczas uwielbienia podaje imię każdego dziecka. Mówi cicho: Panie, czekam na niego, dla niej pozostaję. A Pan przemienia tę wierność w zbawienie. Ojciec Pio stwierdził, że cicha adoracja ma odkupieńczą moc podobną do krzyża, gdy jest wykonywana z miłością i oddaniem. I tego właśnie oczekuję od ciebie, modląca się niewiasto. Niewidzialnych cudów, ale niewidzialnej wierności. Wytrwać. Nawet wtedy, gdy twoje oczy nie widzą, aniołowie gromadzą każdą sekundę twojej obecności przed Jezusem w Eucharystii. Teraz piszę w akcie żywej wiary: Jezu w Eucharystii, przyjmij moje łzy jak kadzidło i zbaw moje dzieci na ołtarzu Twojego serca. Umiłowana córko, nadszedł czas, aby posłuchać tego, czego nie dostrzegają rozproszone serca. Dziewica, pani Częstochowska, nie siedzi tylko na tronie z ciemnego drewna i postarzanego złota. Stoi jak na Golgocie, patrząc na każdą matkę, która cierpi za swoje dzieci. Jego pociemniała twarz nie jest oznaką zapomnienia. Jest żywym wspomnieniem bólu. Jest świętym cieniem nocy, kiedy płakała z ludem polskim, klęcząc w milczeniu, czekając na nawrócenia, które jeszcze nie nadeszły. Ojciec Pio, leżąc na łożu bólu, zwierzył się kiedyś: świat zostanie uratowany przez milczące łzy matek zjednoczonych z sercem Maryi. Wiedział, że zbawienie całych narodów nie przyjdzie poprzez ludzkie strategie, ani przez wielkie ruchy, ale przez ukrytą, codzienną, wierną ofiarę tych, którzy nigdy nie stracili nadziei. Kiedy dziewica płacze, niebo się porusza. Kiedy matka płacze przed ikoną czarnej dziewicy, wypowiadając imię swojego dziecka, z którym jest w separacji, modlitwa przenika przez najgęstsze chmury. Dlatego Polska, nawet zmiażdżona przez imperia, reżimy i prześladowania, nigdy nie została pokonana, ponieważ Maryja płakała ze swoim ludem. A tam, gdzie Maryja płacze, Bóg wzbudza ukryte lekarstwa. Święta Faustyna widziała ukryte dusze, które swoimi cichymi ofiarami podtrzymywały świat. Pisała: widziałam, że Jezus udzielał łask tym, którzy nawet nie prosili, ze względu na inne dusze, które ofiarowały się w milczeniu. Za 383. Jest to również misja krajowa. To jest także odkupienie ludu. A ojciec Pio w swojej ukrytej misji w ostatnich czasach zjednoczył się z tymi duszami. Tak, twoja misja pozostaje. Został powołany przez Chrystusa do wstawiennictwa za śpiącymi narodami, w których zgasły rodzinne ołtarze, a matki nie umiały już walczyć. Ojciec Pio jest duchowym ojcem kobiet, które nadal kochają bez wzajemności, modlą się bez widzialnych odpowiedzi, pozostają przed Najświętszym Sakramentem nawet bez odczuwania pocieszenia. W swoich poranionych rękach nosi imiona, które wymawiasz w ciemnościach swojego pokoju. Jednoczy się z wami jako niewidzialny kapłan, ofiarowując z wami mszę cierpienia. I dlatego dzisiaj, w tym filmie, który jest nie tylko treścią, ale i wezwaniem, zachęcam was do ponownego zapalenia ołtarza waszego serca. Nie czekaj dłużej na spektakularne cuda. Największy cud, jaki kiedykolwiek został wam powierzony. Moc kochania jak Maryja, moc cierpienia jako współodkupicielka, moc oddawania czci jako duszy ofiary. Polska, ziemio poświęcona, odrodzi się w takiej mierze, w jakiej jej kobiety będą wiernie Eucharystii i nie zależy to od wieku, siły czy miejsca. Matka sama z różańcem w ręku przed cichym tabernakulum może być narzędziem zbawienia dla całego pokolenia. Padre Pio wstawia się za tobą. On zanosi twoją modlitwę do tronu baranka. On szepcze do ciebie w twoim sercu: nie bój się, córko, niebo bardziej wsłuchuje się w ciszę niż w zgiełk świata. Jesteście powołani, aby być zapaloną świecą przed ikoną Matki. Jesteś ołtarzem, na którym Bóg chce oświecić nowe światło. A jeśli dziś w twoim domu jest zimno, twój syn jest daleko, twoja wiara osłabła, pamiętaj, Matka Częstochowska nadal stoi. Nie odchodzi. Ona płacze razem z tobą, ale płacze z nadzieją. A kiedy dziewica płacze, naród może się odrodzić. Teraz, w geście żywej wiary, skomentuj to symboliczne zdanie i upublicznij swoje świadectwo. Ojcze Pio, naucz mnie cierpieć w milczeniu z miłości. A jeśli ta wiadomość dotknęła twojej duszy, zasubskrybuj ten kanał, zostaw swoje polubienie w akcie uwielbienia i podziel się nią z inną matką, która potrzebuje usłyszeć z nieba: nie jesteś sama.